Aż chciałoby się powiedzieć nie kuś diable. Dlaczego? Dlatego, że Teufel, czyli producent tych słuchawek, w języku niemieckim oznacza diabła. No właśnie, i powiem Wam wprost, że Teufel Airy TWS robiły wszystko, żeby mnie do siebie przekonać, żeby mnie do siebie skusić. Jak to wyszło w praktyce, opowiem Wam za chwilę, natomiast mogę Wam zdradzić od razu sekret, że mimo że te słuchawki wyglądają dosyć oryginalnie, są ładne, mają fajne etui, mają fajne brzmienie, mają fajny czas pracy, to mimo wszystko raczej nie zostaną u mnie na dłużej. I odpowiedź na tę kwestię jest bardzo prosta i jest tak banalna, że aż sam jestem zaskoczony, dlatego że od bardzo dawna nie napotkałem taką sytuację, kiedy słuchawki, które przyszło mi testować, byłyby w jakiś sposób nie do końca wygodne, a przynajmniej dla moich uszu. Dlatego opowiem Wam o swojej historii z Teufelem, opowiem Wam o tym, dlaczego u mnie się nie do końca sprawdzi, opowiem, kto mógłby być z nich zadowolony, a kto powinien mieć się na baczności. No to co, zaczynamy. Słuchawki otrzymujemy we współcześnie modnym opakowaniu, takim ala ekologicznym. No, jest to taka zwykła tekturka, ale w środku, zobaczcie, podoba mi się to, że to jest fajnie zabezpieczone, bo mamy tutaj taki element gąbczasty, który nam zabezpiecza nasze etui przed uszkodzeniem, ale też podoba mi się detal w postaci tego, że w etui, mam nadzieję, że teraz tutaj na górze będzie to widać, to podbicie tutaj, gdzie opiera się szczyt słuchawki, szczyt pąka, jest też taką gumowaną konstrukcją pokryte i to jest świetne, no bo wiemy, że nasza słuchawka się tutaj nie będzie obijała twardy plastik. Detal, ale bardzo fajny i bardzo mi się podoba. Co znajdziemy wewnątrz? Znajdziemy instrukcję obsługi, jest oczywiście też w języku polskim. Podoba mi się to, że słuchawki obsługują bardzo bogate sterowanie i jak dla mnie plusem jest poza tym, że możemy manipulować kolejnością utworów, możemy odbierać połączenia, możemy też zgłaśniać i ściszać muzykę i to jest coś, co w słuchawkach naprawdę należy cenić, bo jest bardzo wygodne. Powiem od razu, że słuchawki obsługują asystentów głosowych, obsługują realizowanie połączeń głosowych po Bluetooth. Mamy tutaj, niestety o tym muszę powiedzieć bardzo głośno i na samym początku naszej rozmowy, mamy tutaj Bluetooth w wersji 5.0, więc w dobie 5.3 widzimy, że te słuchawki troszeczkę są leciwe i trzeba to określić w ten sposób. Do tego obsługiwane kodeki też nie są najświeższe. Mamy tutaj AAC, nie ma aptX-a, nie ma żadnego LDAC-a, nie ma nic bardziej gęstego, więc musimy poprzestać na AAC i też o tym chciałbym powiedzieć na samym początku i zaznaczyć to głośno.
Czy to oznacza, że dźwięk będzie słabszy? Wydaje mi się, że warto przypomnieć o tym, że do niedawna wiele słuchawek poprzestawało na AAC i naprawdę brzmiało cudownie. Na szczęście, jeżeli chodzi o synchronizację, nie zauważyłem tutaj dużych opóźnień w stosunku do tego, co widzimy na YouTubie. W streamingu jest jeszcze lepiej, więc jeżeli dużo oglądacie multimediów na smartfonie, będziecie wykorzystywali to maleństwo do tego, nie powinniście być zawiedzeni. Jeżeli chodzi o samą jakość dźwięku, to jest zupełnie inna historia, opowiem o tym za chwilę. Natomiast tutaj chciałbym jeszcze wrócić do tego, co znajdziemy w opakowaniu, bo bardzo mi się podoba to, że całość skryto w takim fajnym, też tekturowym, twardym żebrowaniu i tutaj możemy w tym stelażu odnaleźć z jednej strony nasze dodatkowe silikonowe nakładki na słuchawki. Przypomnę, że mamy razem 5 w różnych rozmiarach. Z drugiej strony tutaj tak zabawnie ukryto przewód do ładowania. I to mi się bardzo podoba, bo te niezbędne rzeczy w zestawie tutaj mamy. Co o samym etui? Zobaczcie, ono jest bardzo ładne. Mnie się podoba. Podoba mi się, że z boku tutaj mamy to ładowanie i jest to ładowanie USB typu C, bo oczywiście w starym modelu, bo to jest druga odsłona słuchawek Airy, w starym modelu mieliśmy tutaj stare złącze ładowania, tutaj mamy przynajmniej to nowe. Podoba mi się tył, bo zobaczcie, tylna ścianka ma taki fajny paseczek, zawias, gdzie jest ukryty zawias. Mamy nazwę słuchawek, spód jest gładki, góra jest gładka. Tutaj pojawiły się teraz trzy diody, jak widzicie. One obrazują stan naładowania baterii, jak łatwo się domyśleć. Im ich mniej, tym dla nas gorzej i tym szybciej musimy doładować nasze słuchawki. Jak wyjmujemy pąka? Bardzo prosto, nie ma z tym większego problemu. No i tutaj od razu przechodzimy do tej cechy, która sprawiła, że słuchawki w moich uszach sprawiły się średnio. Otóż one są dosyć spore. Moim zdaniem są dosyć spore i nie chodzi tutaj tylko o tą bardzo długą nóżkę, dosyć taką tradycyjną, jaka wystaje nam od dołu, tylko przede wszystkim o kopułkę, w której umieszczono przetwornik. Ona jest dosyć gruba, ona jest dosyć szeroka, ona też sporo wystaje z ucha i też sporo musi wejść do tego ucha, więc tak naprawdę jeżeli wasze uszy nie są do końca typowe, albo jeżeli wasze uszy nie są zbyt duże, możecie mieć problem z dłuższym odsłuchem muzyki. O tym też chciałbym powiedzieć wprost. Widzimy już, jak to urządzenie wygląda. No dla mnie, jeżeli chodzi o sztukę designu, to Teufel pokazał tutaj naprawdę kawał dobrej roboty. Spójrzcie na fajny detal, który sprawi mi masę radochy, zwłaszcza na początku. Posłuchajcie. Tak pracuje klapka od etui. Jest to takie fajne, głośne klapnięcie, które bardzo mi się podoba i w ogóle sam sposób pracy tego mechanizmu, gdzie możemy tak delikatnie, dzięki sprężynie, która wspomaga to powrót tego wieczka tutaj na górę. Zobaczcie, wystarczy delikatnie tak pchnąć. Bardzo przypomina mi to chociażby kultowe zapalniczki Zippo. Fajna sprawa, drobiazg, ale W porównaniu z tym, że mam tutaj konstrukcję, też podobną troszkę do zapalniczki, no to jest taki mały smaczek, który sprawia, że te słuchawki po prostu gdzieś odróżniają się od konkurencji. Więc jeżeli chodzi o design, to naprawdę kawał fajnej roboty i zwłaszcza osobom, które lubią klasyczne kształty, te słuchawki po prostu będą się podobały, bo mnie się też podobają. Aczkolwiek, jeżeli zastanowimy się przez chwilę i dodamy do siebie różne cechy, czyli troszkę przestarzały Bluetooth, nie najwyższych lotów kodeki, klasyczna konstrukcja z tą długą nóżką tutaj wystającą, no to nagle okaże się, że Teufel też funduje nam jakąś podróż do przeszłości troszeczkę, prawda? Bo ten design jest osadzony raczej w okolicy 2020 roku, a same kodeki, sam Bluetooth podobnież. Więc tutaj, zwłaszcza z perspektywy ceny, mówimy o około 440 zł na stronie producenta, nie każdemu się to może spodobać. I też chciałem powiedzieć o tym głośno. Na pewno ciekawi Was to, jak Teufel brzmi. No i tutaj ja pierwsze spotkanie z tymi słuchawkami nie wspominam jako coś, co dałoby mi no, jakąś radochę z muzyki, bo tego po prostu nie było. Kiedy pierwszy raz zamontowałem sobie Teufela w uchu, pomyślałem, że coś jest z nimi bardzo nie tak. Coś z tymi słuchawkami jest bardzo nie tak, bo brzmiały płasko, brzmiały nieangażująco, brzmiały nudno, brzmiały przeciętnie, brzmiały tak, jakby miały kosztować 10 zł. No może 12. Ale rozumiecie, o co chodzi. To było totalnie nie to. I za chwilę okazało się, że gmernąłem w opakowaniu, zmieniłem nakładki silikonowe, które były na pąkach. Do tego poeksperymentowałem chwilę z ułożeniem słuchawki w uchu, czyli nie włożyłem ich tylko tak, jak Wam przed chwilą pokazywałem, że wziąłem sobie słuchawkę, odruchowo zamontowałem w uchu i byłem przekonany, że zagra. O nie, nie. Z Teufelem tak prosto nie jest. Teraz po zamontowaniu słuchawki musiałem włączyć muzykę i przez chwilę pomanipulować tutaj tym ułożeniem, tak żeby no, ten dźwięk, który słychać, nabrał mocy, bo przede wszystkim brakowało mi tutaj mocy, brakowało mi tutaj basu, brakowało mi tutaj jakiejkolwiek głębi, więc o tym chciałbym powiedzieć głośno, że te słuchawki wymagają odrobiny uwagi. Ale jeżeli poświęcimy im tą uwagę, to one mają się czym odrewanżować i mają się czym odwdzięczyć, bo brzmienie, jakie oferują, na pewno jest ze strony tych jaśniejszych, czyli mamy tą jaśniejszą stronę mocy, gdzie przekaz jest klarowny, jest szeroki, no w rocku sprawdza się to cudownie, w rocku, w metalu, zwłaszcza że mamy tutaj klasyczną fałkę, czyli podbitą górkę, podbite niskie tony, średnica jest delikatnie wycofana.
I jeżeli słuchamy muzyki, gdzie wokalista czy wokalistka no nie jest zbyt wysokich lotów albo gdzieś tam z tyłu sobie lubi pozostawać i przyćmiewają go instrumenty, może się okazać, że jego głos będzie dodatkowo cofnięty, więc tutaj od razu na to uczulam. Na pewno sprawdzałem te słuchawki zarówno ze współczesnymi brzmieniami, jak i z brzmieniami starszymi, ale przede wszystkim skupiłem się na rocku, bo one do rocka są wręcz stworzone. Tylko trzeba pamiętać tutaj o tym, że no, ja nie byłbym przekonany, czy każdemu z potencjalnych użytkowników uda się dopasować te pąki do ucha. Mi zajęło to chwilę, gdybym poprzestał na pierwszym wrażeniu, na pewno tym słuchawkom no później mógłbym tego żałować, bo szansy bym im po prostu nie dał. Natomiast to, że trudno mi sobie było wyobrazić, że Teufel, który no miałem różnego rodzaju sprzęty tej marki, czy były to radia, czy były to kolumny, czy były to wieże, Teufel zawsze potrafił zabrzmieć i nigdy nie brakowało tam basu, więc uznałem, że okej, spróbujemy, poeksperymentujemy z ułożeniem, poeksperymentujemy z nakładkami i wtedy okazało się, że nagle to zaczyna grać. No tylko czy w dobie słuchawek, które są w stanie zagrać bardzo dobrze, od razu po wyjęciu z pudełka, od razu po pierwszym włożeniu pąka w uchu, one grają tak jak trzeba i nie musimy się zastanawiać, czy ta nóżka powinna być w górze, w dole, bardziej w bok, głębiej, płycej. To jest zupełnie no coś, od czego się gdzieś tam już odzwyczaiłem, więc jeżeli wy też jesteście troszkę rozpieszczeni przez nowe słuchawki, no możecie mieć z Teufelem delikatny problem. Ale tak jak już wspomniałem, słuchawki potrafią naprawdę rozrywkowo zagrać, potrafią zagrać energetycznie, potrafią zagrać basem, góra będzie też wyraźna i to jest brzmienie, które bardzo dobrze sprawdza się w takich, w zasadzie w uniwersalnej muzyce. Jedyny problem, jaki miałem tutaj, to wszędzie tam, gdzie jednak brzmienie to ze średnich tonów jest bardzo istotne, więc jeżeli słuchacie jazzu, jeżeli słuchacie klasyki, tego może Wam zabraknąć. Natomiast w rocku, w metalu, we współczesnej muzyce, takiej zmiksowanej już bardzo współcześnie, gdzie mamy delikatny loudness na każdym paśmie, no one brzmią naprawdę dobrze. Tylko musimy dać im szansę dobrze ułożyć je w uchu. Czy mamy na to ochotę? To jest odrębne pytanie. W ramach podsumowania, jeżeli tak z dystansu spojrzymy na naszego bohatera, to Teufel ma czym ucieszyć, ma czym pozytywnie zaskoczyć, więc mamy tutaj dobry czas pracy. 6 godzin na jednym ładowaniu do 26 łącznie z etui i jest to coś, co w dzisiejszym świecie jest absolutnie w takiej średniej, wyższej półce, więc jest ok. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, ten jest naprawdę dobry i gdybym miał zestawiać to z jakimiś słuchawkami z podobnej półki cenowej, przychyliłbym się do tego, żeby skonfrontować ją na przykład z Jabrą, więc to też jest czymś, co wyróżnia te słuchawki na plus. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie, które byłyby gdzieś na drugim planie, czyli wygoda.
I ta kwestia wygody jest zwykle na drugim planie, ale w tym przypadku ona była dla mnie kluczowa, bo te słuchawki nie były dla mnie wygodne, więc uczulam, że jeżeli chcecie ich wypróbować, po prostu sprawdźcie, jak leżą w waszym uchu, bo ta konstrukcja jest troszkę nietypowa. Też są to słuchawki dla osób, które lubią klasykę, no bo nie oszukujmy się, to etui, te pąki, które wewnątrz tutaj znajdziemy, są bardzo mocno klasyczne, są bardzo mocno tradycyjne, mają długą tą nóżkę, która tutaj wystaje, więc też trzeba się pogodzić z tym, że nie będziemy chodzili z jakimś najnowszą sztuką designu, jeżeli chodzi o konstrukcję słuchawek. To nie jest też ten adres. Jeżeli chodzi o najnowsze technologie, mamy tutaj oczywiście sterowanie dotykowe, jest rozbudowane, to mi się bardzo podoba. Mamy dobrą jakość rozmów, mamy 4 mikrofony, to w zupełności wystarcza. Nie ma tutaj aktywnej redukcji hałasu otoczenia, zapomnijcie o tym, i nie ma aplikacji, w której można by się było pobawić troszkę korektorem czy jakimiś ustawieniami. Samo brzmienie jest potężne, potrafi bardzo pozytywnie zaskoczyć, jest szerokie, jest dosyć zrównoważone. To klasyczna fałka, podbita góra, podbity dół, troszkę wycofana średnica. Czy jest to brzmienie, które można wycenić na około 400 zł? Myślę, że tak. Natomiast trzeba powiedzieć wprost, że ta wygoda no troszeczkę ściąga te słuchawki w dół i jeżeli będziecie mieli uszy podobne do moich, jeżeli te słuchawki będą w waszych uszach też, tak jak ja teraz próbuję je włożyć, będą leżały nie do końca prawidłowo, będą nie układały się tak, że pozwolą muzyce wybrzmieć no, pełnią swoich możliwości, no po prostu nie do końca docenicie to, co te słuchawki mogą zaprezentować, a naprawdę mają spory potencjał, który jest blokowany przez konstrukcję. Taka byłaby moja opinia, takie byłoby moje podsumowanie. I powiem tak, o ile Teufel zwykle naprawdę potrafi no, swoje produkty sprzedać od A do Z, to znaczy jest niezła cena, są niezłe możliwości, jest charakterystyczny design, są w zasadzie wszystkie te cechy, które pozwalają nam powiedzieć ok, to jest urządzenie charakterystyczne, któremu warto dać szansę. Tak tutaj w przypadku tych słuchawek ja będę jednak czekał na trzecią generację, gdzie ta konstrukcja zostanie troszkę zmieniona. Bo teraz uwaga, wolałbym dopłacić nawet powiedzmy 1/4, 1/3 tej ceny i mieć słuchawki o bardziej ergonomicznym designie, o gęstszych kodekach, na przykład z aplikacją, więc tutaj trzymanie się gdzieś tam tej półki cenowej mocno poniżej 500 zł niekoniecznie temu modelowi wyszło na dobre. Reasumując, czekam na trzecią generację, ta dwójka jest w porządku, ale nie dla każdego i tutaj ergonomia użytkowania, komfort wygody w uchu jest tym punktem zapalnym, o którym chciałbym Wam tak szczegółowo opowiedzieć i w zasadzie jest to chyba moja pierwsza recenzja, gdzie więcej niż o brzmieniu mówiłem o tym, czy słuchawki są wygodne, czy nie. To też jest ciekawe. Trzymajcie się, do usłyszenia w najbliższym czasie. Cześć!